W otoczeniu niezapomnianych widoków zapraszamy do skorzystania z oferty dwóch ośrodków Rewita, mieszczących się w Zakopanem i Kościelisku.
Na naszych gości czekają liczne atrakcje i wyjątkowe wydarzenia.
Oraz przytulne pokoje z widokiem na Giewont. Dla miłośników aktywnego spędzania czasu oddajemy do dyspozycji siłownię i salę fitness.
Grupy biznesowe ugościmy w centrum konferencyjnym.
Na wieczorne spotkania zapraszamy do kawiarni z barem. Uroczystości przy ognisku ożywią pokazy tradycyjnych tańców góralskich. Wszystko to w sąsiedztwie najciekawszych obiektów turystycznych, takich jak Wielka Krokiew, Krupówki i Polskie Tatry.